I witam wszystkich serdecznie, Daniel z tej strony, Buyback Solos, komentowanie randomów. To jest coś, co dzisiaj mam dla was, panie i panowie. Zobaczymy, co się ciekawego dzieje na tych buybackach. Jeden z najlepszych trybów moim zdaniem w Warzone, jeżeli chodzi o tryby, które dodali. Mam nadzieję, że zostanie z nami przez jeszcze jakiś czas. Fajny gameplay może się szykować, miejmy przynajmniej nadzieję, ale zanim zaczniemy, słuchajcie, zróbcie mi tą przysługę i trzaśnijcie w tego suba oraz dzwona. Aktualnie mamy 11 810 subów, więc widzę cię. Ja wiem, że ty nie masz, ale chcesz, więc dawaj tego suba. Lecimy po 12 tysięcy na tym kanale. Zobaczymy, ile na tym filmiku, że tak powiem, subów zarobimy. Bardzo dziękuję oczywiście z całego serca za każdego subika, no i za każdego lajka, który dacie w tym filmiku, bo wiem, że też tam jakieś lajki się pojawią. Tak czy inaczej, CJ, CJ, ah shit, here we go again. Ci, co wiedzą, ci wiedzą, znaczy ci, co mają wiedzieć, to wiedzą w sumie. Zobaczymy, co CJ nam dzisiaj zaoferuje. Bardziej casualowy gracz, który lutuje na samym początku. Pamiętajcie, w Buyback Solos, czyli nie wiem, jak to się po polsku nazywa, tu jakby zasada jest bardzo prosta. Jeżeli masz 4,5 tysiąca w portfelu, to się odrodzisz. Za każdą śmierć zabiera ci połowę siana, które masz. Jeżeli na przykład zginiesz i masz 5 koła, no to 2,5 koła wracasz. No i musisz dozbierać sobie 2000, żeby faktycznie móc się odrodzić jeszcze raz. Jeden z najlepszych trybów, mój ulubiony tryb dzisiaj, że tak powiem, czy tam na kolejny live będę go ogrywał cały czas. No i widać, że CJ to jest jeden z tych nowszych zawodników, że tak powiem, w naszej gierce. I co mi się podoba, to buybacki są też fajnym takim... Ma taki fajny próg wejścia dla osób casualowych, które chcą poznać gierkę. SBMM na buybackach działa różnie. Ja szczerze mówiąc czasami grałem i naprawdę miałem lobby samych bardzo dobrych graczy, czasami pół na pół, więc różnie to działa. Nie, po prostu wydaje mi się, że jest luźniejsze, albo po prostu pula graczy teraz jest na tyle duża, że ten SBMM jest luźniejszy. Taka jest moja teoria. Jak finalnie jest, to oczywiście nie wiemy. Ja tylko mogę teorię snuć, że tak powiem. Ej, ogólnie budynek, dla tych, co wiedzą, budynek bardzo przypomina jeden z tych na Al Mazrah, o ile dobrze pamiętam. Też były taki właśnie mini market, później wejście do góry, bardzo podobny budynek z Al Mazrah. Mimo wszystko, więc CJ 10 tysięcy w portfelu, CJ... A, szukał tej złotej skrzynki, BSP w kieszeni, spalimy od razu? Nie, nie spalimy od razu. Szkoda, że nie podniósł tego Bruena. Złoty Bruen ogólnie w Ground Loocie jest potężny. Kiedy ja gram buybacki, to często jeżeli na przykład łapię sobie złotego Bruena i jakiegoś SMG typu na przykład takiego FJX Horusa z trzema dodatkami, to ja lecę od razu w typów.
1-1 requesting recon at this time.
Ja nawet nie kupuję zrzutu.
Ale widzę, że tutaj mamy snajperkę, kar98 na meta buildzie, na powalanie na największy dystans do 80 metrów widziałem. Tak mi się wydaje, że widziałem soniczny tłumik plus długą lufę. Jeżeli chcecie kara mieć na najdłuższy dystans, największy dystans, no to musicie mieć najdłuższą lufę, soniczny Sonic Suppressor, czyli tłumik soniczny oraz amunicję o zwiększonej wadze. Wtedy ten kar powali na 80 metrów. Bo oczywiście możecie zbudować jeszcze takiego fajnego kara typowego z Verdańska pod quickscope'y, ale on już powali tylko do 63 bodajże. To nadal jest spoko na odnowę jak najbardziej. Ja ogólnie jestem też zadowolony z tego, że kar nie powala na każdy dystans. Uważam, że każda osoba, która chce powrotu kara z Verdańska, typu kara, który powala na każdy dystans, jest masochistą i nie ma bladego pojęcia, czego tak naprawdę chce. Ta gra wtedy stałaby się kompletnie niegrywalna. Już dla wielu osób się zrobiła dosyć, że tak powiem, irytująca, jako że ta snajperka sama w sobie jest łatwa do użycia. Jest to marksman rifle, czyli jest to karabin wyborowy, co oznacza, że to nie jest snajperka sama w sobie, tylko zachowuje się to jak, że tak powiem, karabin wyborowy i jest to o wiele łatwiejsze do użycia, niżeli przykładowo taka snajperka, która ma bujanie celownika i też słabszą asystę celowania i inne rzeczy, które tak naprawdę utrudniają, że tak powiem, celowanie i zwiększają skill gap mimo wszystko.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Więc jako tako, no, kar jest poniekąd problemem, ale też jest problemem, który sprawił, że dużo ludzi chciało wrócić do gry. Więc tak, mamy Superi, Meta SMG, jeden z najlepszych broni. Tutaj mamy jednego zawodnika z przodu, dobrze, że poczekał. Dyscyplina, że tak powiem. Ktoś ci chyba kilat podpierdzielił z lewej strony, więc trzeba uważać, masz BSP, fajne BSP, można było spalić. Pocisk poszedł z lewej strony, więc ja bym na jego miejscu patrzył z lewej strony, ale ten już poszedł lutować. Łatwy strzał, let's go! 2 kile. Dlatego, moi drodzy, alarm jest bardzo potrzebny w tej grze. Alarm jest bardzo potrzebny, chyba że ktoś ma, jak to się mówi?
Gas is closing in.
Cold blooded, czyli zimną krew. No to wtedy jest problem. Ale super meta SMG, meta broń na blisko. Bardzo dobry dystans, jeżeli chodzi o strzał w głowę. Można go zbudować na parę sposobów. Widzę, że tutaj jest jeden z najbardziej stabilnych, że tak powiem, buildów. Ma tłumik. Nie pamiętam, jak się nazywa ten tłumik, ale ten tłumik bardzo dodaje dużo do stabilności celowania, ale też zmniejsza prędkość pocisków i ogólnie efektywny dystans. Co w broniach na blisko nie jest aż tak, można powiedzieć, istotne. Najważniejsze jest to, żeby trafiał do czego strzela. Więc jeżeli ten build mu pasuje, to jak najbardziej jestem za. Plus Scar, oczywiście z jego strony, który mu oddał 2 kile mamy 12 koła w plecaku, plus spadochrony z prawej i lewej strony. Coś popsuli w tym update'cie, że spadochrony po prostu słychać, ale czasami nie wiadomo skąd.
Czasami, słuchajcie, z opóźnieniem, jeżeli desync serwera jest mocny, co odczułem, że desync serwera po tej aktualizacji jest naprawdę mocny, mocniejszy jest na Wyspie Odrodzenia niż na Urzikstanie. Lagów nie ma jako tako, ale opóźnienie względem, że tak powiem, ej, on ci widzi, on ci widzi, weź się obudź się. I cyk. Ten mi tutaj, kurde, za dużo FIFA Rafa robi. Opa! Też ma snajpę, też ma snajpę, schowaj się za dobrym coverem. Nie masz samoreanimacji, więc jeden pechowy strzał i jest po tobie. Oboje do siebie mierzycie 100 lat. Skewuj się, zanim spikujesz. To nie jest dobry snajper, masz czas. To było bez sensu. To było bez sensu. Opanuj się. Opanuj się z tym movementem, Jimmy! Ty nie jesteś żołą. Ty nie jesteś żołą. Opanuj się. Dobry strzał. Po prostu nie pikuj z tej samej strony, ale... <laughs> Ale nie, dobrze, dobrze. Trzeba trenować movement. Musi coś takiego robić, żeby finalnie mu coś takiego wyszło. Tamten odpuścił. Już jeden celny strzał, tamten odpuścił. Nie, cały czas jest przy lince. Widzę, że odpuściłeś. Jeżeli nie był pewny tej walki, to dobrze, że odpuścił. Moim zdaniem, jeżeli... Uważaj, gościu, jeżeli zmieniasz pozycję, to nie na widoku. Nie na widoku tego ziutka tutaj, który czeka na ciebie. Ja bym to BSP na jego miejsce spalił. Tak czy inaczej, wracając do... O, jestem fanem Bunker Bustera na Urzikstanie. Naprawdę jest to super rzecz. Moim zdaniem powinno to ten gaz trochę mocniej gryźć, mógłby. Mógłby trochę mocniej gryźć, jak najbardziej nie miałbym nic przeciwko, żeby szybciej, że tak powiem, kogoś mógł powalić ten gaz. Ale, czyli żeby zmusił po prostu daną osobę do wyjścia z budynku szybciej. Ale mimo wszystko cieszę się, że dodali w końcu to na Urzikistan, bo tego naprawdę brakowało i to też zmienia dynamikę gry, jeżeli ktoś jest w budynku kampiący. Super by było jeszcze, gdyby ten Bunker Buster niszczył wszystkie miny na przykład w budynku. No to naprawdę jest u góry? Jest u góry raczej? No na pewno, znaczy inaczej, jest może na dole albo u góry. Najgorzej jeżeli... O, jest na dole. Okej, nice. Czas reakcji mógłby być lepszy, ale mimo wszystko spoko. Wracając do Kara, bo na razie się nic nie dzieje, próbuję jakoś was zagadać. Ogólnie rzecz biorąc, moim zdaniem Kar powinien troszeczkę zostać zbalansowany, mimo wszystko. Bo jest zbyt mocny i zbyt łatwy do obsługi. Nie jest to ten sam Kar co z Warzone 1, ale gra ewoluowała mimo wszystko. I mamy więcej graczy, którzy potrafią grać. Dużo ludzi sobie tego nie daje sprawy, że Verdansk Verdańskiem, ale mimo wszystko pula graczy jest mniejsza i pula graczy potrafiąca grać jest większa. Więc Moim zdaniem powinniśmy jakoś tutaj sprawić, że bronie popsute powinny być bardziej zbalansowane.
1-1 requesting recon at this time.
Jak ja bym to zbalansował? Może dodał troszeczkę większe opóźnienie między strzałami. Czyli na przykład pa i przeładowanie troszeczkę dłuższe, a możemy to skrócić poprzez dodatek, a ten dodatek zmniejsza nam dystans przykładowo lub nie daje nam możliwości dodania tego dystansu, czyli po prostu takie coś za coś. Nie chcę zniszczyć broni, ale chcę sprawić, żeby broń była na tyle, że... O, dobry strzał, nice, bardzo dobry strzał. Żeby po prostu było coś za coś. Jeżeli chcemy mieć szybsze przeładowanie, na przykład pocisku, no to w tym przypadku... Ajajaj. Teraz masz łatwe strzały, łatwe strzały, łatwe strzały. Jeden, drugi, trzeci. Gościu! <laughs> Spokojnie. Ajajaj. Nie ładuj broni na widoku. Dobra, masz dwie kulki załadowane. Cyk, dobry strzał i jeszcze jeden popraw. Niżej. Bum! Lecisz do niego od razu. Ja im kibicuję. Nie, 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 nie. Dobra, nice. Ja im kibicuję, naprawdę. Niezależnie od tego, jakiego ma poziom trudności, zaawansowania, ja kibicuję, naprawdę. Chcę, żeby ta osoba wygrała. Chyba że gra tarczą, tsunami i tonfą, no to nie chcę. W każdym razie ja bym troszeczkę tą broń mimo wszystko zbalansował, żeby było coś za coś, tak? I myślę, że to jest fair. Jak najbardziej. Chcemy szybsze przeładowanie pocisku, automatycznie snajpa mimo wszystko nie jest w stanie powalić do 80 metrów, tylko to jest zmniejszony dystans, bo wtedy musimy zastąpić to jakimś innym dodatkiem. I wtedy moim zdaniem było to coś lepszego. Może delikatnie większy, że tak powiem, flinch na snajpie, ale to też wtedy było niesprawiedliwe w stosunku do graczy na myszkach chyba, bo mimo wszystko no, asysta celowania na padzie, tam gram na padzie jest większa na karze niż na powiedzmy kacie, z tego względu, że kar jest karabinem wyborowym, a kat jest snajperką.
Gas is inbound, marking a new safe zone.
Więc ja bym coś pokombinował w tym tutaj przedziale. To nie tak, że dodali większą asystę na kara, po prostu kar się zachowuje tak jak szturmówka, tak? A nie jak snajperka, mimo wszystko. Dobra, 5 killi, 40 osób w lobby. Jestem fanem... O, prawa strona, ktoś wylądował. Na budynku, na budynku. Let's go, let's go, let's go. Kolejny leci, ale nie leci do ciebie, szkoda, że go nie widział. Mógł łatwego killa zgarnąć ze snajperki. Mimo wszystko wyleciało mi coś z głowy, co chciałem powiedzieć. Bo tutaj mi tutaj przerwał Subdog. Tak czy inaczej powiedziałem, co chciałem. Aha, jestem fanem tego, że dodali 120 osób na BR. Jestem fanem poszczególnych rozwiązań typu Bunker Buster i tak dalej.
Marking buy station.
Nie wiem, czemu jeszcze nie naprawili przykładowo tego, że patch noty mówiły coś innego, co jest w grze aktualnie, co oznacza, że w patch notach było nam powiedziane, że żetony do gułagu wypadają rzadziej, że race wypadają rzadziej.
You've got gas moving in.
O, uważaj, snajper nad tym budynkiem, dobrze zmieniłeś od razu pozycję, wchodzisz od razu za cover. Musi pamiętać, że z prawej strony ma jednego typa, plus za... Ja bym uważał właśnie z takim wybieganiem. Widziałeś, że jest za twoimi plecami.
Ale mimo wszystko jest skupiony na sklepie. Nie rozgląda się za bardzo. Słyszy typa. Ten smoke na sklep, ok. Ja bym Semtexa rzucił. Dobry Semtex. Dwa niepotrzebne. To kupujesz bez Selva. Dobra, i zmiana pozycji od razu. Tak jest. Super. Ok, gramy trochę bezpieczniej. Jak najbardziej, spoko. Zmieniał pozycję. Ja bym tylko bezpa spalił mimo wszystko. O. Snajper przed tobą. Przed tobą, przed tobą, przed tobą. Dasz radę wejść tutaj na budynek? On jest... Był niżej od ciebie. Nice. Spal bezpa, gościu, spal bezpa. Typ jest po twojej prawej stronie. Dobry, złapał cover, super, super. Wszedł za budynek, żeby mały head glitch był. Jak najbardziej, spoko. Bardzo dobrze. Także jeżeli naprawią fakt, żeby na przykład te żetony z gułagu nie wypadały tak często, żeby nie wypadały race tak często, żeby nie wypadały jakieś tam killstreaki tak często, w sensie, żeby ta berka była trochę bardziej trudna, zbalansowana, żeby to były faktycznie rzadkie przedmioty, to sprawia, że o, żeton do gułagu, nie, o, kolejny żeton do gułagu, wiecie, o co mi chodzi, nie? Dobra, 7 kilo, CJ dominuje lobby. Okej, mina na wejście na linkę, spoko. Może być tu, jak najbardziej. Dodali też niby, że maskę można sobie mieć na przycisk, ale nie sprawdziłem tego, czy to działa. Jeden z lepszych budynków. Problem polega na tym, że z twojej lewej strony masz wyższe budynki.
You got gas inbound. Safe zone relocated.
Jeżeli tam będzie snajper i cię złapie i powali, to może do ciebie przylecieć. Nie jestem pewny, czy z tego budynku nie jest też w stanie wlecieć do ciebie na spadochronie. Więc...
1-1 requesting recon at this time.
O właśnie, masz jednego snajpera na górze, plus ghosta tutaj. O właśnie, a propos snajpera. Ktoś na ciebie leci z twojej lewej strony, wylądował na sklepie. Plus typek leci linką z prawej strony. Trochę wyżej. Oh my god. Tutaj, uuu, panie, bój się. Bój się. Bój się tego typa. Ty lepiej się do niego nie zbliżaj. Dobry strzał. Popraw szybko. Szybko się schował.
You're losing ground. Move it.
Dobra, gość ma jeszcze 1,5 minuty, zanim się buyback skończy. O, on też ma snajper. Nie masz oddechu na razie. To jest lewy. O Boże. Troszeczkę za długo.
Dobrze, zmienił kąt, to było mądre. Czyli nie pikuje z tej samej strony.
Only 25 remain.
Typek leci linką kolejny. Kolejny leci na ten budynek wysoki. Tam się dzieje dużo, może go złapać, jeszcze jest na spadochronie. CJ nie zwrócił uwagi. CJ miał fajne kille do prawej strony, ale nie zwrócił uwagi. Tutaj się dużo dzieje. CJ znowu nie zwrócił uwagi. Niżej, niżej CJ. Jejku ma... CJ nie ogarnia. Kolejny wleci. Ojejku, on tych rzeczy nie widzi. Szkoda. Szkoda, bo on tej snajperką mógł tam, kurczę, sobie wyciągnąć tych spocuchów i wyrzucić ich z gry. Albo przynajmniej im spowolnić grę. Masz typa na... O, dobrze, reakcja. A. Pytanie teraz za 100 punktów doleci, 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 niestety.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
I CJ się nie odrodzi. A, Kwasto. Kwasto miał lepszy strzał. Kwasto z 2 killami. Nie, Kwasto z 11 killami. Oczywiście, że kar. Widzicie, to jest ten mały problem. <laughs> Wszyscy grają karem. Nikt nie gra szturmówkami na solo.
Got gas moving in.
Dlatego trzeba pokombinować w stronę balansu w tej broni, bo mimo wszystko, jeżeli wszyscy grają jedną bronią, to nam sugeruje, że dobry strzał w głowę, nice, szybko. I to jest to, o czym powiedziałem wcześniej. Musimy spowolnić możliwość oddania kolejnego strzału, jako że ta broń jest super łatwa do użycia. No to akurat była jego wina, że nie trafił. Więc spowolnimy te strzały na tym buildzie, na ten dystans oczywiście. O, problem, Karapaty, kłopot Najmana, panie panowie, no niestety. I cyk. Wydaje mi się, że cię dobiję. Tak. I wtedy ta broń będzie troszeczkę bardziej zbalansowana. Za szybko strzela na razie.
You got gas inbound. Safe zone relocated.
Powtarzalność strzału jest za szybka po prostu. 14 killi ze strony Kiro z V2. Ciekawe. STB. Okej. Okej. STB z MW2, z czego co widzę. Widzicie, z osób, które obserwowaliśmy, kolejna osoba gra karem. Osoba, która do niego strzela, kolejna osoba gra karem. I wychodzi na to, że no naprawdę ten kar jest problemem w tej grze aktualnie.
Gas is 10 remain. You're almost done here.
Może faktycznie też zwiększyć flinch na tej broni, czyli jak ktoś do ciebie strzela, to mimo wszystko bardziej tą broń kopie do góry, ale możesz to zmniejszyć dzięki dodatkowi. Czyli możesz zbudować swoją broń na parę różnych sposobów, które dadzą kontrę do poszczególnych rzeczy. Kurde, tarapaty kyro. Tarapaty kyro, dwa kewy założone już. Ciekawa broń, ciekawy build. Bardzo stabilny build mimo wszystko, co mi się wydaje. STB zawsze było stabilne. Ja bym nie wychodził z tego pokoju. Więc jeżeli pomyślą nad balansem kar, to mimo wszystko ta broń będzie dalej fajna, będzie bardzo, bardzo fajna do używania, ale mimo wszystko nie będzie tak mocna, upierdliwa, bardziej zbalansowana i wydaje mi się, że łatwo dosyć to zrobić.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Łatwo można by było to zrobić. Wymyślić to. I ci mi za to nie płacą, a ja daję im rozwiązania normalnie warte milion dolarów. Nie, nie, bez sensu, bez sensu. Od razu grasz tego. Prosa. Masz ostatniego smoka zbyt długo.
Squad's in the top 5.
Jeden już się przeszedł. Więc tak, masz. I ten się selwuje, ten się selwuje, jeden się selwuje już. Teraz masz mały problem, bo chłop ci wchodzi do lewej. Dasz smoka, dajesz smoka, Jimmy. Gdzie snajper patrzy, gościu? Kewujesz się, jesteś przy gazie, więc można cię widzieć w smoku. Dajesz kolejnego smoka przed siebie i skracasz go. Musisz go skrócić jak najszybciej. Musisz go skrócić jak najszybciej. Dobrze pilnuj rotation do prawej, żeby złapać mały high ground. Uważaj, jeden typ prawdopodobnie będzie krocował, jest na przystanku. STB nie oddaje, STB nie oddaje, zmień tą broń. STB nie oddaje, za bardzo, za bardzo błyska ci celownik. Jeden typ po prawej, po prawej, po prawej. Musisz wygrać fighta z tym typem. GG's, niestety. GG's. Złego. Woohoo! Może ci się uda, może ci się... Połóż się, połóż się, połóż się.
Gas is closing in.
Dwa kewy, tamten się podnosi.
Relocating the safe zone.
Masz dwa tylko pociski, ten się podniósł. Let's go, let's go, let's go. Masz czas, masz czas, masz czas, masz czas. Nie masz czasu. Kury! Prawie się to udało. O! STB nie oddało niestety. Gdybyś miał jakiegoś SMG z większym magazynkiem. SMG z większym magazynkiem. Gamer Dad. For the win, panie i panowie. Buyback Solos. Moim zdaniem jeden z najlepszych trybów. Mam nadzieję, że ten film wam się podobał.
Shadow 1 is inbound for extraction.
Słuchajcie, jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę, suby są mile widziane.
Visual on your mark.
I oczywiście widzimy się w kolejnych filmach na tym kanale oraz na live streamach na tym kanale.
Hold on tight.
Ja wam życzę miłego dnia.